Przede wszystkim chciałem pogratulować Tomkowi zwycięstwa na jak najbardziej zasłużonego. W dzisiejszym spotkaniu wygrał zespół lepszy. Wszyscy być może, niektórzy moi zawodnicy myśleli, że osiemnaście meczy bez, bez porażki do tej pory i ta pasa będzie nadal kontynuowana. Niestety zobaczyli co niektórzy, że gra w piłkę to jest grą odpowiedzialną i nawet jak nie wszystko w grze wychodzi, to nie można popełniać takich błędów, jakie nam się zdarzyły. Co wcale nie zmienia faktu, tak jak powiedziałem wcześniej, że Olimpia zasłużyła na to zwycięstwo dzisiejsze.
Resovia jest na pewno zespołem, który podobnie jak Olimpia ma fanatycznych kibiców. Zespołem, w którym Mirek robi naprawdę kawał dobrej roboty. E, oprócz tego jest zespołem, w którym, w którym rozumie się, że trzeba szanować i klub, i kibiców, pomimo tego, że są tam dwa kluby. Skutkuje to tym, że na przykład po meczu z Jeziorakiem Resovia zostaje na następny mecz. E, Wiedzieliśmy, że przeciwnik jest bardzo wymagający, zdawaliśmy sobie sprawę, że jest to drużyna, która do osiemnastu meczy nie poniosła porażki. I powiem tak, no, ja życzę Mirkowi, życzę klubowi, życzę tym kibicom i tym zawodnikom, żeby spełniło się ich marzenie. Cieszę się, że, że Mateusz Kołodziejski się odblokował, że strzela bramki. Ta drużyna pokazuje, że, że tworzy monolit, pomimo, pomimo tego, w jakich warunkach przychodzi nam pracować.
Wie pan, ja y, szanuję każdego rywala. Ja choćbym przyjechał do zespołu, który zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, to żeby wygrać, to nie wystarczy wyjść na boisko, ale trzeba też strzelić jedną bramkę więcej. Tutaj nie ma mowy o tym, żebyśmy Olimpię w jakiśkolwiek sposób zlekceważyli. Ja i tak jestem pełen uznania dla moich chłopaków, bo nie tak jeszcze półtorej roku temu grali w czwartej lidze. Zajęliśmy dość wysokie miejsce na półmetku rozgrywek. Wszyscy już uwierzyli w nie wiadomo co, a tu naprawdę trzeba trochę popracować. Być może ten zespół trzeba uzupełnić bardziej takimi doświadczonymi, klasowymi piłkarzami w niektórych formacjach. Ale tak jak mówię, to jest dopiero przyszłość. Ja im dziękuję za walkę do tej pory. Na pewno na, nie, na te słowa podziękowania zasługują. Trafił się im taki mecz, a nie inny. To jest tylko piłka. Tyle chciałem powiedzieć.
To, co było jesienią, to, to ja powiem tak, obiecałem sobie, że porozmawiamy o tym, kiedy przyjdzie czas po zakończeniu rozgrywek i porozmawiamy sobie o tym. E, ja do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego ten klub nie jest na tym poziomie, na którym powinien być. E, bezwzględnie za całokształt sytuacji, to mówię całkowicie świadomie i z pełną odpowiedzialnością, winię zarząd na górze, No i niestety muszę powiedzieć wyraźnie, że również prezes reprezentujący tą sekcję dokłada się do tego podobnie. Nie wyobrażam sobie sytuacji tego typu, żebym mógł podejmować decyzję o swoim pobycie w tym klubie w wypadku, jeżeli te osoby tutaj zostaną. Myślę, że jest cała grupa młodych ludzi, tych ze stowarzyszenia, tych, którzy dają swoje prywatne pieniądze, i, i tutaj Bartka, i wielu kibiców, którzy chcą coś zrobić. stoczterdziestotysięczne miasto z takim zapleczem jest nieprawdopodobne, żeby taki klub z taką tradycją nie grał w pierwszej lidze co najmniej. Ja z grupą moich zawodników pokazuję, na co nas stać. Tak, jesteśmy twardzielami. Podejmujemy wyzwania. Wczoraj moi zawodnicy nie wyszli na trening, bo po raz setny mieli obiecane, że otrzymają pieniądze, a ich nie otrzymują. Jeżeli ja słyszę od głównego działacza w tym klubie, że wybieramy się na wycieczkę i ten autobus, który jest, jest wystarczający, to ja panu przysięgam, że przez trzynaście godzin my nie możemy się położyć w tym autobusie. E, nie możemy się wyspać. E, co ci zawodnicy zrobili? To chyba każdy wie. W ciągu krótkiego okresu czasu, w ciągu sześciu meczy zdobyliśmy trzynaście punktów. Jesienią w siedemnastu meczach zdobyliśmy szesnaście. Ja nie oczekuję, ja domagam się szacunku dla tych zawodników i dla trudu, który robią. Powiem tak, więcej. Jeżeli jutro nie dokonują się, nie dokonają się żadne zmiany na zarządzie walnym, jeżeli ci panowie dalej się będą bawili, to ogłoszę swoją decyzję natychmiast po zarządzie, że kończę swoją pracę w Olimpii z dniem trzydziestego czerwca. My pokazujemy, co by tutaj mogło być, ale proszę mi nie zadawać pytań. Państwo doskonale wiedzą, o co chodzi. Albo będą zmiany, albo będziecie się bawili w trzecioligową i czwartoligową piłkę. Myślę, że nie wątpi pan w to po tych wynikach, które są. Ja nie wątpię to po postawie moich zawodników. Dzisiaj Krzysztof Sobieraj wychodzi z kolanem praktycznie niemożliwe, żeby grał, a gra. Dzisiaj, jak pan widzi, jest znoszony Paweł Byrski z boiska, bo gra na własną odpowiedzialność. Ja kocham tych chłopaków, ja ich szanuję i wymagam tego od wszystkich dookoła. Albo ci panowie zrozumieją, że najważniejsi są zawodnicy i ci ludzie, którzy dają prywatne pieniądze i całe środowisko kibicowskie. Albo tu ci panowie rozdają karty i oni tworzą wirtualną rzeczywistość. To może na następny mecz niech założą koszulki i wyjdą reprezentować ten klub. Bo ja nie mam się z moimi zawodnikami za co wstydzić. Nikt tutaj nie zostanie z nas. To żeby to było jasne. I będzie tak, jak pewnie ktoś chce. A więc zawodnicy z Elbląga, a więc wieczna huśtaweczka. Raz trzecia liga, raz czwarta. Czemu to ma służyć? Proszę sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie. Ja na razie tylko mówię to, co jest. A jakbym wyciągnął to, co mam, to podejrzewam, że panowie by tutaj popadali. Więc jestem odpowiedzialnym człowiekiem i wiem, co mówię.